Kobra królewska, czarna wdowa, szerszeń azjatycki czy mucha końska. Wszystkie kąsają, żądlą i wstrzykują do naszego organizmu jad, co zwykle kończy się bólem oraz pieczeniem. Nasze ciało może zareagować w sposób nieprzewidywalny, ale jeśli szybko zareagujemy, lekarze będą w stanie nam pomóc. Miejsce ukąszenia będzie bolało przez kilka dni, a potem o tym zapomnimy. A co jeśli będzie to ukąszenie, które zapada w pamięć na długo i powoduje je nieprawdopodobnie pozornie wyglądająca roślina? Możemy nawet nie pamiętać, kiedy jej dotknęliśmy, ale samo przebywanie w jej pobliżu wywołuje dławienie i kaszel. Oczy zaczynają łzawić, ale jeśli jej dotkniemy, cóż, ból będzie trwał przez kilka dni, tygodni, miesięcy albo i lat. Nawet po tak długim czasie to nieprzyjemne odczucie powróci w najmniej oczekiwanym momencie. Z pewnością zapamiętasz przechodzenie obok tej rośliny do końca życia. I nie mówię tu o jakimś tam kaktusie czy trującym bluszczu. Na pierwszy rzut oka to zwykła zielona roślina z okazałymi liśćmi. Dobre wieści są takie, że rośnie jedynie w konkretnym zakątku Australii. Nazywa się Gympie-Gympie. Odkryli ją w 1860 wydobywcy złota. To raczej nie było przyjemne znalezisko. Zanim wybierzesz się do lasu na poszukiwania tego zielska, lepiej włóż maseczkę ochronną, choć lepsza byłaby maska przeciwgazowa, a nawet respirator, grube odzienie i porządne buty. Włóż nogawki spodni w obuwie, rękawice ochronne i możesz ruszać. Nie musisz zapuszczać się nie wiadomo jak głęboko w dzicz. Roślina ta rośnie na obrzeżach lasów, niedaleko wody. Mijasz kilka drzew i dochodzisz do strumienia. Pośród wysokiej gęstwiny dostrzegasz niebezpieczny krzak. Wysokość tej rośliny dochodzi do 3 metrów, a jej liście w kształcie serca osiągają szerokość nawet pół metra. Łatwo pomylić ją z pokrzywą czy łopianem. Jedyna charakterystyczna rzecz, która wyróżnia Gympie-Gympie na tle pozostałych, to delikatny puch pokrywający jej liście. Jakby się prosiły, żebyś je pogłaskał, ale nie daj się zwieść, to żaden puch, a trujące włoski. Rosną one nie tylko na liściach, ale też na całej roślinie. Gdybyś zdjął maskę, miałbyś wrażenie, jakby do nosa wleciał ci świeżo zmielony pieprz i zacząłbyś niekontrolowanie kichać. Potem poczułbyś swędzenie nosa, miałbyś trudności z oddychaniem, a język zacząłby ci puchnąć. Oczy by piekły, jakby płonęły żywcem. Przebywanie w pobliżu tej rośliny może spowodować poważny uszczerbek na zdrowiu. Gympie-Gympie od wielu lat przysparzała masę problemów drwalom i myśliwym. Choć dobrze wiedzieli, że trzeba na nią uważać, zdarzało się, że przypadkowo jej dotykali podczas wykonywania pracy. To wystarczyło, żeby schorowani leżeli w łóżkach przez kilka tygodni. Zdarzały się przypadki, że miejsca poparzeń bolały przez długie dekady.
Pewien mężczyzna opowiadał, że przez 2 lata od dotknięcia rośliny czuł niewyobrażalny ból. Ilekroć brał zimny prysznic, doznawał potwornego cierpienia. Niektórzy porównują ten ból do użądlenia 30 os jednocześnie. Najgorsze jest to, że lekarze zwykle nie wiedzą, jak mogą pomóc. Nawet wyschnięty liść leżący na ziemi stanowi poważne zagrożenie dla zdrowia. Jeśli upuścisz telefon i spróbujesz go podnieść, możesz niechcący dotknąć listka Gympie-Gympie. Aby zbadać właściwości tej piekielnej rośliny, należy podnieść ją pensetą i włożyć do woreczka strunowego oraz zanieść do laboratorium. Tam biolodzy odkryją jej śmiercionośne sekrety. Gympie-Gympie jest jednym z 6 rodzimych australijskich gatunków parzących roślin. Występuje w nasłonecznionych miejscach w otoczeniu innych roślin. A najbardziej zaskakuje to, że jej liście są dziurawe. Jednak zanim przejdziemy do zwierząt, które się nią żywią, przyjrzyjmy się jej truciźnie. Krzak porastają małe włoski. Nawet jeden z nich może narobić dużo problemów. Są tak cienkie i małe, że potrafią wbić się w skórę na wiele miesięcy, a nawet lat. Woda ich nie zmywa, a jedynie wzmacnia działanie trucizny. Końcówka pojedynczego włoska otwiera się podczas kontaktu z powierzchnią, wstrzykując silny jad. Wkrótce potem odczuwalne jest silne pieczenie. Pół godziny później robi się ono coraz bardziej nieprzyjemne. Skóra zaczyna pulsować i czerwienieć. Nie wiadomo, jak długo ten efekt się utrzymuje. Wszystko zależy od ilości włosków, które wbiły się w skórę. Ale czym dokładnie jest ta toksyna i jakim cudem wywołuje tyle problemów? Uczeni nie wiedzą tego do dziś. Nie potrafią jednoznacznie stwierdzić, który jej składnik odpowiada za pieczenie. Efekt tej toksyny utrzymuje się przez bardzo długi czas, a różne temperatury w żaden sposób jej nie zwalczają. Włoski rośliny pozostaną w miejscu poparzenia nawet przez kilka lat. Odetnij pojedynczy liść i rzuć go na ziemię. Wróć za parę dekad i ponownie go dotknij. Odczujesz równie nieprzyjemne poparzenie. Próbki Gympie-Gympie są tak samo groźne pomimo przechowywania ich w warunkach laboratoryjnych. Tak wysoki stopień toksyczności rośliny sprawia, że Gympie-Gympie może być jedną z najbardziej chronionych gatunków flory na świecie. Istnieją jednak zwierzęta, które żywią się jej trującymi liśćmi. Jednym z nich jest gatunek pospolitego chrząszcza nocnego. Mógłby się żywić Gympie-Gympie non-stop. Nie straszne mu toksyczne włoski rośliny, ponieważ jest całkowicie na nią odporny. To dla niego doskonałe źródło pożywienia, ponieważ żadne zwierzę nie odważy się zaatakować chrząszczy siedzących na śmiercionośnej roślinie. Z wyjątkiem pademelona czerwononogiego zamieszkującego australijskie lasy. Wygląda jak miniaturowy kangur. Ten uroczy zwierz również żywi się trującą rośliną. Nikt nie wie, w jaki sposób chroni się przed jej toksyną. W przeciwieństwie do tych nieustraszonych zwierząt, ludzie muszą specjalnie oznakowywać niebezpieczne terytoria i wdziewać odzież ochronną wraz z maskami, aby uchronić się przed szkodliwym działaniem rośliny. Ktokolwiek przebywał w otoczeniu Gympie-Gympie musi niezwłocznie uprać ciuchy, ponieważ jej włoski mogą się przyczepić do odzieży.
Poznałeś najbardziej trującą roślinę na świecie, a co powiesz na drzewo? Opuszczamy Australię i kierujemy się na Florydę. Wyobraź sobie, że jesteś gdzieś w lesie tropikalnym u wybrzeży Karaibów. Zaczyna padać deszcz i postanawiasz schować się pod drzewem. Już sam ten pomysł jest zły, bo w każdej chwili może uderzyć piorun, ale tym razem powinieneś martwić się o coś zupełnie innego. Drzewo wygląda jak każde inne. Ma szary pień, zielone liście i owoce podobne do jabłek. Stoisz przy nim przez chwilę, gdy nagle czujesz pieczenie na skórze. Masz wrażenie, że to kwaśne deszcze, ale mylisz się. To zwykłe krople deszczu, które w kontakcie z drzewem nasycają się trucizną, odbijają od jego pnia i uderzają w twoją skórę, powodując pieczenie. Nigdy nie stawaj w pobliżu drzewa manchineel i nie zrywaj jego liści czy owoców. Pień, kora, gałęzie i owoce zawierają toksyczny sok. Nie zbliżaj się do niego nawet w słoneczny, ciepły dzień. Kora również wydziela toksyny. Pewnie zauważysz, że w jego najbliższym otoczeniu nic nie rośnie. Grzyby, krzewy, trawy czy inne drzewa po prostu nie mogą tu istnieć. Zwierzęta również omijają to miejsce szerokim łukiem. Wytwarzana przez drzewo trucizna jest odporna na ogień i wodę. Dlatego palenie jego gałęzi w ogóle nie wchodzi w grę. Zmieszany z trucizną dym jest szczególnie niebezpieczny dla oczu. Miejscowi znają to drzewo, ale turyści mogą nieświadomie zrobić sobie krzywdę. Dlatego mieszkańcy malują je na czerwono jako znak ostrzegawczy. Gympie-Gympie oraz drzewo manchineel z pewnością zasługują na miano piekielnych roślin, ale nawet nie umywają się do barszczu Mantegazziego. Dotknięcie tej rośliny skutkuje silnymi reakcjami alergicznymi, dokuczliwym pieczeniem i całą masą innych nieprzyjemnych doznań. Najgorsze jest to, że barszcz Mantegazziego należy do najszybciej rosnących chwastów na świecie. Jego nasiona błyskawicznie kiełkują i zajmują wszelkie terytoria. Gatunek ten szybko stał się jednym z najbardziej inwazyjnych na świecie. Barszcz jest w stanie wpłynąć na całe ekosystemy. Roślina ta rośnie znacznie szybciej niż pozostałe, wypędzając swych konkurentów z ich terytorium za pomocą trucizny. Ludzie wydają mnóstwo pieniędzy na zwalczenie tego pasożyta. Jeśli jej nasiona dostaną się do twojego ogrodu, w krótkim czasie całkowicie go zdominują. Pierwotnie barszcz uznawano za roślinę egzotyczną. Dawniej kupowano go w sporych ilościach i sadzono w ogrodach dla ozdoby. Jednak w krótkim czasie nasiona zdołały się rozprzestrzenić, co zapoczątkowało prawdziwą inwazję. Ścinana roślina potrafi rozpylać swe nasiona na ogromne obszary, z kolei wiatr roznosi je dalej na sąsiadujące tereny. Uczeni do dziś nie opracowali taniego i skutecznego sposobu na zwalczenie tego chwasta.